Dzień dobry, cześć i czołem. Ja Piątkiewicz, Dobre Rowery, witam się z Wami. Kolejny rower. Rower, który bardzo się cieszę, że się na kanale pojawił, ponieważ rozmawialiśmy już o kontendach AR, o aluminiowych szosach Endurance Gianta, a dzisiaj w końcu Defy, czyli coś dla tych, którzy szukają roweru komfortowego, ale jednak, żeby był w karbonie. A oto i bohater kolejnego spotkania. Fajnie, że ten rower się u nas pojawia, bo to nowy Giant Defy. Pokazałem Wam praktycznie wszystkie modele Contend AR, czyli taki giantowy sposób na wejście w świat współczesnej szosy z szerszą oponą, ale brakowało nam właśnie modeli Defy na kanale, czyli roweru, który jest po prostu współczesną szosą endurance w wersji karbonowej i oczywiście z możliwością władowania całkiem szerokiej opony, ponieważ Giant w tym modelu już fabrycznie stosuje 32, a spokojnie można tutaj zmieścić 35. Tak podaje Giant, chociaż muszę Wam powiedzieć, że z moich doświadczeń i patrząc tak na oko, wydaje mi się, że dałoby radę tutaj nawet zmieścić coś troszeczkę większego. Natomiast to by trzeba kiedyś było sprawdzić. Wiem z doświadczenia, że w większości tych modeli da się troszeczkę szersze opony wstawić, ale to już oczywiście jest kwestia do sprawdzenia. W każdym razie nowe Defy moim zdaniem wygląda naprawdę przyzwoicie. Tutaj taka wersja minimalistyczna, jeżeli chodzi o stronę wizualną. Rower oczywiście karbonowy, mający wszystkie bajery, które dzisiaj w rowerach się spotykają, czyli mamy oczywiście ten, ostatnio wam o tym mówiłem, bardzo modny element, czyli mocowanie tylnego trójkąta przesunięte w dół rury podsiodłowej, co ma sprawiać, że rower będzie bardziej sztywny, a przy tym wszystkim można łatwiej projektować tylny trójkąt, jeżeli chodzi o takie właściwości jak na przykład pochłanianie wibracji. No tak to przynajmniej brzmi ze strony producentów. Rama oczywiście karbonowa, gładka, lakier z połyskiem, taki dość, powiedziałbym, bardzo mocno tutaj oszczędne logotypy. U góry jest małe Defy, napis Giant pojawia nam się też na dolnej rurze u góry, jest obecny z boku. Rama nawet ładna, mi się osobiście podoba. Ładnie maskuje to, że to jest naprawdę rower endurance o komfortowej geometrii. Ta duża główka nie rzuca nam się jakoś bardzo w oczy. Uważam, że naprawdę teraz Gianty Defy nawiązują chociażby do modeli Specialized Roubaix chociażby, czy Diverge. Naprawdę robota została zrobiona i rower za 10 tysięcy złotych wygląda naprawdę przyzwoicie, zwłaszcza jeżeli weźmiecie pod uwagę, że tutaj też pojawiły się takie elementy aerodynamiczne, chociażby jak te podkładki na rurę sterową, które mają taki aerodynamiczny kształt i profil. Popatrzcie, jak to z góry wygląda. To nie jest zwykły przekrój taki okrągły, one się tutaj zwężają do tyłu, więc jest taki element aero, bym powiedział. Co dalej? Oczywiście sztyca Diffuse, czyli sztyca o przekroju litery D, która też ma nam tutaj poprawiać komfort jazdy. Jest to sztyca już karbonowa w tym rowerze. Dwa mocowania do koszyków na bidon, rzecz jasna. Mocowanie przedniej przerzutki Direct Mount. Można się go też w razie czego pozbyć, jakbyście chcieli sobie zrobić z tego jakiegoś Road Plusa z jednym blatem. Jeżeli chodzi o osprzęt, mamy tutaj 105. Tylna przerzutka, hamulce 105, oczywiście przednia przerzutka też 105. Korba jest pozagrupowa, na to warto zwrócić uwagę, ponieważ tutaj mamy element oszczędności. Niestety nam się taki wkradł. Korba 50-34, kaseta z lekkim stopniowaniem, kaseta do 34, więc 1 do 1 przełożenie jest na podjazdy. Dla większości osób na początek już jest to większe przełożenie. Co ważne, oczywiście rama, sztywne osie, przód, tył. Giant nas do tego przyzwyczaił w swoich rowerach, ten element się tutaj znajduje. Hamulce, rzecz jasna, też 105 hydrauliczne. Jak to w 105 mamy już klocki z radiatorami, jak widzicie, które mają nam poprawiać troszeczkę chłodzenie. No i mamy bardzo proste koła Gianta, koła natomiast już w systemie tubeless, fabrycznie dostajecie te koła przygotowane z oponami tubeless, z zaworkami, można je sobie tutaj już eksploatować bez dentek. Opony Giant Gavia, szerokość, tak jak mówiłem, 32 mm. Taka opona dobra do wszystkiego, tak bym powiedział. Czy nie jest to typowy slick? Jak widzicie, macie tutaj odrobinkę bieżnika, który sprawia, że również na jakimś lekkim szuterku ta opona się jak najbardziej sprawdzi. Aczkolwiek jak to w przypadku Gianta, opony dość ciężkie. Ja zawsze polecam eksperymentować z oponami, kombinować, bo naprawdę warto dobierać opony pod swoje preferencje. Możecie zobaczyć, jak bardzo mocno można wpłynąć na charakter roweru, właśnie dobierając takie opony, jakie Wam pasują, a jest tego na rynku naprawdę dużo. Kokpit moim zdaniem estetyczny, fajnie wykonany, przyjemna owijka, taka jak lubię, generalnie gumowata. Ja, jeżeli wymieniam sobie w rowerach owijki, jak Wam to mówiłem w odcinku o owijkach, staram się szukać takich, które właśnie mają taką gumową fakturę, bo uważam, że po prostu dobrze leżą w dłoniach, nie ślizgają się nawet kiedy macie spocone dłonie, a jeździcie bez rękawiczek, czy kiedy jeździcie po prostu w deszczu, więc nie będę narzekał na owijkę w fabrycznie zestawionym rowerze. Po raz pierwszy od długiego czasu to się w końcu dzieje. Sama kierownica też dość prosta, aczkolwiek ma spłaszczony profil. Jak możecie zobaczyć, ona z przodu tak wygląda. Jest takie lekkie spłaszczenie i jest miejsce na przewody wycięte pod spodem, czyli one, kiedy chwytacie kierownicę, tak bardzo tutaj nie przeszkadzają. Po prostu nie czuć przewodów, kiedy ściskacie kierownicę. No i oczywiście klamkomanetki 105 też standard dobrze znane. Od tej ostatniej generacji wyglądające troszeczkę bardziej schludnie niż kiedyś. Nie mają już aż tak wielkiej tej gruchy z hydrauliką, wyglądają trochę bardziej estetycznie. Na koniec oczywiście plusy, minusy, rozmiar. To jest rozmiar ML. W przypadku mojego wzrostu 178 cm. Do mojego stylu jazdy, ja preferuję taki bardziej dynamiczny styl jazdy, wolę rowery troszeczkę mniejsze, sztywniejsze, wybrałbym M-kę. Natomiast jeżeli ktoś przy moim wzroście, tak między 1,70 m powiedzmy 6 czy 7, a 1,80 m, poluje na rower, który ma być przede wszystkim komfortowy, taki bardzo endurance, jak to się teraz ładnie mówi, to ta ML byłaby chyba dobrym pomysłem. LK zdecydowanie powyżej 1,80 m, myślę, że 1,82 m to już jest taki wstęp do rozmiaru L. MK do 1,77 m, 1,76 m, jeżeli szukamy roweru przede wszystkim komfortowego, jeżeli stawiamy na dynamikę, to możecie spokojnie próbować z rozmiarem M przy troszeczkę wyższym wzroście i po prostu kombinować z pozycją przy pomocy mostka. Plusy i minusy. Zawsze to się u nas pojawia. Jeżeli chodzi o plusy, moim zdaniem nowy Defy po prostu jest ładny. Mi się podoba, ładnie wykonany, dobrze przemyślany rower. Cenowo wydaje mi się, że wypada lepiej niż duża część tej wielkiej konkurencji, czyli dużych marek. Naprawdę uważam, że ten rower się broni. Mamy tubeless, mamy prawie pełną 105, mamy rozsądnie zestopniowane przełożenia napędu i naprawdę nowoczesną ramę, która jest dobrą bazą rozwojową. Tutaj naprawdę wymieniając napęd na lżejszy, kombinując na przykład, nie wiem, z Di2, z kołami, możemy uzyskać naprawdę fajny rower, bo to jest taki rower, w którym naprawdę dużo możemy zrobić, jeżeli chodzi o wagę, jeżeli chodzi o jakość komponentów i rama nie będzie problemem. Czyli ta rama daje nam bazę rozwojową do tego, żeby ten rower jeszcze, jeszcze rozwijać, albo po prostu przez ładnych parę sezonów jeździć, nic nie zmieniając, poza jakimiś detalami typu opony, bo naprawdę te komponenty są w porządku. Jeżeli chodzi o minusy, oszczędności takie, które się rzucają w oczy, czyli na przykład to, że można tutaj było dać trochę lepszą korbę chociażby. To jest niby detal, ale to jest coś, co widać. Koła, znacie moje historie, jeżeli chodzi o piasty w kołach Gianta. Ciekawy jestem bardzo tego, czy w 2021 roku rozwiązano w końcu problem z pojawiającymi się z czasem luzami na konusach. Wyjdzie w praktyce, na razie tego jeszcze nie wiemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Póki co wielka niewiadoma. Kiedyś to był problem. Większych wad tak naprawdę w tym rowerze nie znajduję. Zawsze można by się do czegoś przyczepić, ale wiecie, ja oceniam rowery nie w próżni, tylko na tle tego, co pokazuje konkurencja, a wydaje mi się, że ten rower po prostu na tle konkurencji aktualnie się broni.